Witam bardzo serdecznie na kanale K M E. Jestem dzisiaj u Nikodema Gronia.
W miejscowości Ropa, niedaleko Nowego Sącza.
Nikodem, zobaczcie, jaki piękny tu samochód nam podstawił. Jest to Volkswagen Atlas z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego po drugim lifcie. Na naszym kanale K M E już mogliście kiedyś Volkswagena Atlasa oglądać, ma siedem tysięcy siedemset wyświetleń. Sprawdziłem, ile tych Atlasów jest mniej więcej, wpisując w Otomoto. Otóż naliczyłem dwadzieścia trzy sztuki na całą Polskę. Żaden nie jest na gaz z tych oferowanych. Po gradobiciu od osiemdziesięciu trzech tysięcy złotych do dwustu bodaj pięćdziesięciu znalazłem. Za około sto pięćdziesiąt tysięcy można takiego przyzwoitego Atlasa kupić. Jest tych samochodów mało, bo ja dzisiaj na O L X-ie sprawdzałem, to jest ich tylko sto jeden w tej chwili sztuk na O L X-ie, czyli to nie jest dużo. Są spro-, produkowane w Chinach i w Stanach Zjednoczonych, ze Stanów są sprowadzane, bo tu w Europie w ogóle nie są oferowane. Tamten Atlas miał silnik sześciocylindrowy, ten ma klasyczne dwa zero T F S I w dosyć mocnej wersji.
dwieście siedemdziesiąt trzy konie dokładnie, znana jednostka dwa zero T F S I.
Samochód produkowany, jak wspomniałem, w Chinach. Volkswagen ma tam spółkę z koncernem S A I C Motor, a S A I C Motor to nic innego jak M G H S. Zresztą powiązania są też i, i z Omodą. Także to są już takie, takie sytuacje, więc jak sami widzicie, mamy tutaj kawał fajnego samochodu i zaraz Wam zaprezentujemy krok po kroku, z czego składa się nasza instalacja gazowa K M E Direct Model dwa, tutaj zastosowana.
Gaz ze zbiornika przewodem Faro F I osiem dociera do elektrozaworu wraz z filtrem fazy ciekłej, który jest umieszczony na reduktorze Magic. W tym to reduktorze gaz zostaje odparowany i ustabilizowane jest jego ciśnienie. Następnie trafia do filtra fazy lotnej z wkładem z włókna szklanego, gdzie oczyszczony gaz dalej biegnie poprzez map sensor C C T sześć do wtryskiwaczy gazowych Phoenix ukrytych pod pokrywą, które precyzyjnie dawkują nam gaz do poszczególnych cylindrów dzięki mózgowi systemu, którym jest sterownik NevoSky Direct Model drugi. Bardzo istotne jest, by wtryskiwacze gazowe były zamontowane jak najbliżej zaworów ssących, po to, by precyzyjnie dawkować gaz, by ta droga gazu do silnika była jak najkrótsza. Jak widzimy, jest tu pojedynczy montaż i wężyki, które doprowadzają gaz, są naprawdę bardzo krótkie. Dzięki temu jest to precyzyjnie i łatwe w wyregulowaniu. Jak widzimy, samochód jest wyposażony w napęd na cztery koła, co troszkę wydłuża czas montażu.
W samochodzie zamontowałem zbiornik siedemset dwadzieścia na dwieście pięćdziesiąt o pojemności siedemdziesięciu ośmiu litrów, do którego zatankujemy sześćdziesiąt dwa litry gazu poprzez pełnowymiarowy wlew umieszczony pod klapką wlewu benzyny. W kabinie umieściłem przełącznik D G siedem, dzięki któremu sterujemy pracą instalacji. Możemy włączać system, możemy go wyłączać. Dużą zaletą tego przełącznika jest możliwość dowolnej konfiguracji kolorów diod, które nam wskazują poziom gazu, a także podczas fazy rozgrzewania wskazują stopień rozgrzania reduktora. W tej chwili system czeka na przełączenie się na zasilanie gazowe, zbiera sobie potrzebne parametry i po chwili nam włączy się, tylko to tak trzydzieści sekund trwa, zanim się przełączy.
To poczekamy.
Poczekamy, mamy czas.
To w czasie jak się będzie... O, zgubiło ostrość na kierownicy. W czasie jak się będzie rozgrzewał, to może powiedz o zużyciu gazu i benzyny, o tym słynnym dotrysku.
W tym momencie mamy już system przełączony na zasilanie gazowe.
W tej chwili tak.
Ponieważ silnik jest wyposażony we wtrysk bezpośredni, musimy stosować dotrysk benzyny w celu chłodzenia wtryskiwaczy, które są umieszczone bezpośrednio w komorach spalania. Ten samochód zużywa około półtora litra benzyny na każde sto kilometrów i według deklaracji właściciela około czternastu litrów gazu spala w cyklu takim mieszanym. Przełączanie, jak zauważyliśmy, jest zupełnie niewyczuwalne, także gdyby nie panel, to nie bylibyśmy w stanie rozróżnić, czy samochód pracuje na benzynie, czy też na zasilaniu gazowym. Podczas jazdy nie ma żadnej różnicy między jazdą na benzynie, na gazie, nie ma żadnych szarpnięć. Samochód w tej chwili przejechał około dwudziestu siedmiu tysięcy kilometrów na tej instalacji i w zasadzie no, nie ma z nim żadnych problemów. A dzięki zamontowanej instalacji gazowej jeździmy o prawie połowę taniej.
Oczywiście warsztat Nikodema znajduje się na mapie polecanych warsztatów na naszej stronie k m e kropka e u. Dlatego wszyscy mieszkańcy Nowego Sącza i okolic są tutaj mile widziani. Oczywiście mile widziani są też klienci z dalszych terenów, o ile im tutaj pasuje przyjechać. Możecie przyjeżdżać, słuchajcie, każdym samochodem na wtrysku bezpośrednim oraz na wtryskach dualnych, bo nawet jeśli chodzi o Volkswageny, też są wtryski dualne, ale nie tylko, bo Nikodem potrafi robić Lexusy. No i wymień jeszcze inne.
Różnego rodzaju Kia, Telluridy, Hyundai Genesisy i tym podobne samochody. W zasadzie wszystko, co ma wtrysk bezpośredni, wszystko, co ma wtryskiwacze elektromagnetyczne, jesteśmy w stanie tutaj przekonwertować na zasilanie L P G.
W ostatnim czasie też uczestniczył w najnowszym naszym cyklu szkoleń dotyczących K M E Direct modelu trzy. A jeżeli mówimy o mode-, mówimy o modelu trzy naszego sterownika, to mam tu na myśli na przykład najnowsze samochody chińskiej produkcji, jakim jest na przykład Omoda. Mamy takie dwie Omody w firmie i Nikodem już jedną Omodę też konwertował.
Tak, zdarzyło mi się w ostatnim czasie przekonwertować Omodę pięć na zasilanie gazowe. Właścicielka jest bardzo zadowolona, bardzo sobie chwali, zresztą ona od y, zawsze jeździ na gazie. Nie było z tym samochodem żadnych problemów dzięki nowemu sterownikowi Model trzy, który no, w zasadzie rozwiązuje wszystkie problemy, które mogłyby się pojawić przy montażu do, takiej, do takiego nowoczesnego samochodu.
No tak, model trzy Directa jest dedykowany do najnowszych samochodów. Oczywiście równolegle będzie produkowany model dwa. Również mamy sterowniki dual do wtrysków dualnych. No i wszelkiej maści samochody na wtrysku pośrednim jak najbardziej, jeżeli macie nawet ins-, inne instalacje niż K M E, bo to warto powiedzieć, a te samochody Wam kichają, prychają, nie jadą tak jak trzeba, to tutaj macie świetnego fachowca w okolicy, do którego możecie z pełnym zaufaniem oddać swój samochód.
Tak, zapraszam do mojego warsztatu w miejscowości Ropa, niedaleko Nowego Sącza.
Pozdrawiamy Was serdecznie i żegnamy się tradycyjnym na gazie.
Na gazie.